Dziś będzie o bardzo poważnych sprawach i znakomitej robocie, jaką wykonuje dla Polski Karol Nawrocki, także w relacjach z naszym najważniejszym zagranicznym partnerem, jakim są Stany Zjednoczone. Prezydent nie tylko nie kłania się Amerykanom na każdym kroku, ale w kluczowych kwestiach potrafi im się również postawić, co w Waszyngtonie budzi zdziwienie, gdyż do tej pory ze strony polskich polityków takich zachowań tam nie odnotowywano, ale również szacunek i respekt, ponieważ w gruncie rzeczy tylko taką postawę Amerykanie rozumieją i przyjmują jako właściwą. Zanim jednak przejdziemy do kluczowego tematu, chciałbym zacząć nieco lżej i pokazać Państwu, że współczynnik inteligencji może być jednak ujemny. Przed Wami doktor nauk prawnych, wiceminister sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha, z którym dziennikarka kanału Zero usiłowała umówić się na wywiad w studio.
A siebie by pan tam widział? Na tym krzesełku u nas w godzinie zero?
A, to już nie do mnie, to już nie do mnie pytanie.
To do kogo mam się zgłosić?
<laughs> To jeśli już, to do mnie bezpośrednio.
No to rozmawiamy.
A.
Czy to chwilowa intelektualna słabość, czy pan Myrcha po prostu jest takim kuluarowym głupkiem, a być może stanowi zwyczajną emanację poziomu intelektualnego uśmiechniętej koalicji? Na to pytanie każdy z Państwa musi odpowiedzieć sobie indywidualnie. Ja natomiast w tym wstępie chciałbym jeszcze odnotować, że nowo wybrany marszałek Sejmu wygłosił właśnie pierwsze orędzie do narodu, w którym padły między innymi takie słowa.
Będę stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi i rozregulowaniu zasad funkcjonowania państwa.
Coś takiego jak marszałkowskie weto oczywiście nigdzie w żadnych przepisach nie istnieje. Nie trudno jednak zrozumieć, że chodzi o sejmową zamrażarę, do której marszałek będzie kierował wszystkie projekty ustaw, które większość rządowa uzna za niewygodne, jak na przykład prezydencki projekt obniżający ceny energii dla Polaków o trzydzieści trzy procent. Dodajmy, że Donald Tusk, wygłaszając w Sejmie swoje pięć groteskowych przykazań, o których mówiłem wczoraj, wymienił wśród nich między innymi
Nie osłabiaj państwa i jego spójności sabotażem legislacyjnym, tym współczesnym liberum veto.
Tymczasem marszałek przypisuje sobie nieistniejące w jego przypadku prawo weta. Natomiast to, że prezydenckie weta, zaledwie trzynaście na siedemdziesiąt podpisanych ustaw, przynoszą bardzo pozytywne efekty polskiemu życiu politycznemu, społecznemu i gospodarczemu, wyłożył w tej wypowiedzi szef Kancelarii Prezydenta Zbigniew Bogucki. Za muzyczkę przepraszam, ale taka ostatnio moda wśród ministrów, że lubią sobie taki podkład zapodać do własnych słów.
To oni próbowali, mówię o rządzie, Zaszantażować prezydenta Nawrockiego i zaszantażować zwykłych Polaków, kiedy do ustawy mrożącej ceny energii dokleili ustawę wiatrakową, zresztą w niekonstytucyjnym trybie. Pan prezydent to zawetował, zmusił ten rząd do tego, żeby odkleić tę ustawę i te, te szkodliwe rozwiązania nie weszły, a rozwiązania dotyczące mrożenia cen energii, czyli oszczędności dla Polaków, weszły w życie. Druga ustawa to jest ta właśnie, o której rozmawialiśmy, ukraińska. Gdyby nie weto pana prezydenta, to rząd przez półtora roku nie zrobił nic i weszłyby te same zasady, które były. Po wecie prezydenta i po propozycji prezydenckiej rząd się zreflektował. To nie jest ustawa idealna, ona powinna iść dalej jeszcze, ale na przykład ograniczył świadczenia dla niepracujących Ukraińców, na przykład podjął działania zmierzające do ograniczenia osiemset plus dla tych, którzy tu nie pracują, dzieci nie chodzą do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Weta prezydenckie okazały się konstruktywne i dobre dla Polaków.
Panie ministrze, to pan powiedział, że
Pozostaje mieć nadzieję, że Karol Nawrocki nie zawaha się zawetować przede wszystkim uchwalonej wczoraj ustawy D S A, czyli cenzury w internecie, którą mieliby się zajmować wyznaczeni paluchem przez Donalda Tuska urzędnicy. Jak będzie, zobaczymy, a teraz przejdźmy już do głównego tematu, czyli postawy prezydenta Karola Nawrockiego wobec Donalda Trumpa i generalnie naszego wielkiego sojusznika zza oceanu. Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Nasza biało-czerwona enklawa YouTube'a liczy już niemal dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy subskrybentów. Ja jednak nieustająco proszę, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, łaskawie dołączali do naszego grona. Jak wiemy, od kilku dni w Warszawie przebywa nowy ambasador Stanów Zjednoczonych Tom Rose, który uczestniczył między innymi w Marszu Niepodległości i wygłosił to znakomite przemówienie w obronie czci i honoru narodu polskiego przed oskarżeniami o współudział w Holokauście. Wczoraj pokazywałem Państwu dłuższy fragment.
For too long, this nation has been burdened with the moral stain that was never its own, the slander that Poland somehow bears responsibility for the crimes committed by others.
Ten naród zbyt długo obciążany był moralną skazą, która nigdy nie była jego winą, oszczerstwem, że Polska w jakikolwiek sposób ponosi odpowiedzialność za zbrodnie popełnione przez innych.
For decades, Poland has suffered a grave historic injustice.
Przez dekady Polska doświadczała głębokiej niesprawiedliwości historycznej, co warte odnotowania, gdy do Warszawy przybywali nowi ambasadorowie Stanów Zjednoczonych, czy była to Georgette Mosbacher, czy był to Mark Brzeziński, prezydent Andrzej Duda zawsze witał ich osobiście.
The persistent belief that Poland
I tu pierwsze zaskoczenie. Karol Nawrocki, mimo iż nie ma wątpliwości, że sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest z punktu widzenia naszego kraju najważniejszy, to jednak zachował się zgodnie z protokołem dyplomatycznym I na spotkanie z nowo przybyłym ambasadorem wysłał swojego szefa Biura Polityki Międzynarodowej, ministra Marcina Przydacza, samemu na razie nie wyświadczając ambasadorowi Rose'owi zaszczytu osobistego spotkania. To zaskoczyło Amerykanów, choć sam prezydent Donald Trump zapewne tego epizodu nie odnotował. Ma bowiem w tej chwili największe problemy w całej swojej politycznej karierze, nie tylko w tej drugiej prezydenckiej kadencji. W Ameryce bowiem rozkręca się kolejny akt afery Epsteina i na jaw wychodzą między innymi takie skandaliczne zdjęcia. Tutaj Donald Trump kilkanaście lat temu jest sfotografowany z Billem Clintonem, którego trzyma, sami Państwo widzą za co. To dla wielu sympatyków Trumpa jest szok i dlatego wśród zwolenników ruchu Make America Great Again, ruchu MAGA, dochodzi w tej chwili do dość masowego palenia czapeczek z logo tego ruchu i generalnie wypowiadania posłuszeństwa i sympatii prezydentowi Donaldowi Trumpowi. Jak się ta sprawa rozwinie, nie wiemy, natomiast mówię o tym nie bez powodu, gdyż wiele wskazuje, że Donald Trump właśnie ze względu na nabrzmiewające wokół niego problemy obyczajowe postanowił w tej chwili zrobić ucieczkę do przodu i ogłosić bardzo kontrowersyjny plan pokojowy dla Ukrainy. Plan, który w gruncie rzeczy jest pełen ustępstw wobec Rosji, a samym Ukraińcom nie daje nic. Jego główne założenia zakładają bowiem, Ukraina de facto rozbroi się, ograniczy swoją armię do sześciuset tysięcy żołnierzy i wyrzeknie się aspiracji wstąpienia do NATO. Odda Rosji dwadzieścia procent swoich terytoriów, w tym Krym oraz obwody Doniecki i Ługański. Kijów wyrzeknie się również jakichkolwiek akcji zaczepnych na terytorium Rosji, a gwarantem porozumienia pokojowego będzie Europa. Przypomnę, że Ukraińcy już takie gwarancje bezpieczeństwa dostali w latach dziewięćdziesiątych i wyszli na tym tak, jak widzimy. Można to streścić słowami: agresorowi wszystko, ofierze nic. To budzi oburzenie, ale być może taki jest cel Trumpa, żeby ten plan był na tyle niedorzeczny, na tyle kontrowersyjny, na tyle budzący sprzeciw, że to właśnie o nim będzie się mówiło i troszkę uda się odciągnąć uwagę mediów od sprawy Epsteina, od tej wielkiej afery obyczajowej, w której samym epicentrum znalazł się ni stąd, ni zowąd Donald Trump. Założenie Amerykanów było jednak takie, że najbliżsi sojusznicy Donalda Trumpa, a w Europie wśród nich na pierwszym miejscu z całą pewnością znajduje się Karol Nawrocki, choć w tym gronie należy również wymienić premiera Węgier Viktora Orbana, staną murem za propozycjami amerykańskiego prezydenta. Tymczasem Karol Nawrocki, i to nie po raz pierwszy, co za chwilę Państwu pokażę, Stawia amerykańskiego prezydenta do pionu w relacjach pomiędzy państwami wschodniej flanki NATO a Ukrainą i Rosją. Karol Nawrocki na portalu X napisał bowiem niezwykle jednoznacznie. Pojawiające się propozycje zakończenia wojny Rosji z Ukrainą muszą uwzględniać fakt, że Rosja jest krajem, który nie przestrzega porozumień. Każdy plan pokojowy mający na celu zakończenie wojny na Ukrainie rozpoczętej przez Federację Rosyjską musi zostać zaakceptowany w Kijowie. To Ukraina padła ofiarą zbrodniczej agresji Putina i to Ukraińcy przy wsparciu Stanów Zjednoczonych i krajów Unii Europejskiej muszą mieć decydujący głos w rozmowach pokojowych. Jakiekolwiek ustalenia dotyczące pokoju i bezpieczeństwa Europy mogą być podejmowane jedynie przy udziale wszystkich zainteresowanych stron. Ceną pokoju nie może być w żadnym wypadku osiągnięcie celów strategicznych przez agresora, a agresorem jest Federacja Rosyjska. Jednoznacznie przypomniał Karol Nawrocki i nie wymieniając z nazwiska amerykańskiego prezydenta, otwarcie dał do zrozumienia, że mimo iż w wielu kwestiach stoimy po jednej stronie, to spojrzenie na bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO i na relacje naszych krajów z Rosją i Ukrainą musi być oparte przede wszystkim na uczciwej diagnozie, że to Rosja jest agresorem, a Ukraina ofiarą. I Nawrocki pisze to jednoznacznie, postrzegając Wołodymyra Zełenskiego jako polityka, przed którym nie zamierza się kłaniać. Przypomnę, że kilkanaście dni temu Karol Nawrocki odmówił wyjazdu do Kijowa, mówiąc, że jeśli prezydent Ukrainy ma jakieś sprawy do załatwienia z polską stroną, to niech przyjedzie do Warszawy. To zszokowało władze w Kijowie, gdyż do tej pory wszyscy polscy politycy byli na ich skinienie. Teraz to się zdecydowanie zmienia. Zmienia się również nastawienie Polaków do pomocy dla, jak się okazuje, szalenie skorumpowanego państwa, którego nie tyle prezydentem, co capo di tutti capi układu korupcyjnego jest Zełenski. Znakomicie ujął to Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, w tym nagraniu, które zamieścił na swoich mediach społecznościowych.
Po cichu zostały zawarte zobowiązania e, przez polskich polityków, że Polska w zasadzie, mimo że nigdy nie było nad tym głosowania w Sejmie, współfinansuje Ukrainę. I to przez rozwiązania unijne i bezpośrednio. Dlatego złożyliśmy ostatnio w Sejmie uchwałę, żeby to zatrzymać, szczególnie w sytuacji, w której na Ukrainie dochodzi do ogromnej korupcji. To kolejny powód. Polacy mają świadomość, jak skorumpowanym krajem jest Ukraina i też dlatego nie ma tutaj żadnej wielkiej sympatii, nie będzie. W sytuacji ogromnej korupcji. I okazuje się, że właśnie Polska ponad sto milionów co roku dopłaca do Ukrainy.
My jesteśmy przeciwni temu. To jest spłata odsetek za ukraińskie pożyczki. W rzeczywistości powinno być odwrotnie, to znaczy, jeżeli ktoś komuś pożycza pieniądze, to ta strona, która pożyczyła, płaci odsetki. Sytuacja, w której my pożyczamy pieniądze, my jako Unia, my jako Polska, to już jest w tej chwili trochę wtórne, ważny jest kierunek przepływu pieniędzy i my za to spłacamy odsetki, to jest sytuacja iście absurdalna, iście absurdalna.
I tu właśnie o to chodzi. Przecież Krzysztof Bosak nie jest przeciwny temu, by Polska wspierała Ukrainę w walce przeciwko rosyjskiej agresji, gdyż Ukraina niepodległa, suwerenna, nawet jeżeli tak przeżarta korupcją, jak od zawsze jest, stanowi dla Polski bufor bezpieczeństwa. Jest w naszym interesie istnienie tego państwa. W przeciwnym razie wojska Putina staną wprost nad Bugiem. Tego przecież nie chcemy. Ale to nie znaczy, że mamy się godzić na wszystko i na każde warunki pomocy dla Ukrainy. Jeszcze jedna kwestia, na którą chciałbym Państwu zwrócić uwagę. Oto Witold Jurasz, związany z Platformą Obywatelską, były dyplomata. Nie ma wątpliwości, że gdyby Donald Tusk był premierem Polski, gdy wybuchała wojna, to rzeczywiście wojska Putina stanęłyby już na naszej wschodniej granicy, ponieważ Tusk nie kiwnąłby palcem w pomocy Ukrainie, ponieważ zawsze wykonuje wyłącznie niemieckie polecenia.
Ja sobie zawsze zadaję takie pytanie, czy gdyby rządził Donald Tusk, a wybuchła wojna, czy Polska dostarczałaby czołgi Ukrainie w chwili, w której Niemcy y, chcieli hełmy dostarczać, a Francuzi nie dostarczali nic?
Poważne wątpliwości.
No, przepraszam, bo nie a ja nie mam wątpliwości, nie dostarczalibyśmy, mówiąc krótko, tak?
Mam poważne wątpliwości.
Czyli z punktu widzenia wsparcia Ukrainy, to w gruncie rzeczy lepiej było, że rządził PiS.
Czy możemy
A wszystko to niech zostanie spięte jedną klamrą. Pamiętają Państwo, jak trzeciego września Karol Nawrocki gościł u Donalda Trumpa w Białym Domu i jak natychmiast, żeby jeszcze kilka godzin przed prezydentem pojawić się w U S A, wybrał się tam Radosław Sikorski? Nie wszyscy zrozumieli, dlaczego tak bardzo ogromny pośpiech panował w działaniach Sikorskiego. Ale dzisiaj wszystko staje się jasne. Okazuje się, że na spotkaniu tak zwanej koalicji chętnych Sikorski zadeklarował, że jeśli będzie taka potrzeba, jeżeli państwa tej koalicji, a więc przede wszystkim Wielka Brytania i Francja, wyślą na Ukrainę swoje wojska, to Polska też to zrobi. Tymczasem Karol Nawrocki podczas rozmów z Donaldem Trumpem jednoznacznie stwierdził, że nie wchodzi to w grę. Żaden polski żołnierz nie postawi swojej stopy na Ukrainie. To nie jest nasza wojna, choć jej stawka jest dla nas szalenie ważna. Wreszcie mamy prezydenta, który w sposób jednoznaczny definiuje polskie interesy, który naprawdę realizuje hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. I to jest ważniejsze niż najlepsze nawet relacje Z Donaldem Trumpem niż najlepsze nawet relacje ze Stanami Zjednoczonymi czy z jakimikolwiek innymi możnymi tego świata. Proszę o wasze komentarze. Co sądzicie o postawie prezydenta, o jego jednoznacznej odpowiedzi na pełen niedorzeczności plan Donalda Trumpa, o tym, że nie przyjął na razie ambasadora Stanów Zjednoczonych? To tak malutki gest, a tak inny wobec postawy wszystkich dotychczasowych polskich prezydentów. Proszę o komentarze, bardzo dziękuję za spotkanie. Kciukami w górę oczywiście nie pogardzę, one bowiem znakomicie robią naszym zasięgom. Bardzo Państwu dziękuję, kłaniam się i do zobaczenia.